Cześć, tu Kasia z MAGAZIF. W tym odcinku zabierzemy Was do świata kolorów i faktur, pokażemy też, co potrafi półka ścienna, a także opowiemy o wystawie oraz cyklu spotkań online, w których możecie wziąć udział. Ten odcinek rozpoczynamy mocnymi akcentami, a dokładniej kolorowymi. Mówi się, że życie jest zbyt krótkie, aby żyć w nudnych wnętrzach, dlatego zobaczcie niezwykłe umywalki, które zostały wykonane z betonu. Daleko mu jednak do surowości, wszak ta została okrzesana dzięki pięknym, intensywnym kolorom. Używając starannie wyselekcjonowanych piasków, pigmentów i domieszek pochodzących z recyklingu, firmy udoskonalają stosowane mieszanki betonu, co pozwala na stworzenie szerokiej gamy kolorów i tekstur. Poza tym każda z umywalek wykonana jest z materiałów pochodzących z recyklingu. Wybór mamy ogromny, wszak u niektórych producentów możemy wybierać spośród 40 kolorów. Wielobarwne mogą być też podłogi, na przykład od 2tec2. Kolekcja Play pozwala dowolnie łączyć płytki wykładziny winylowej, które stworzą jednolitą podłogę. Bez śladu łączeń, nawet w przypadku najbardziej zwariowanych kształtów i kolorów. Mamy do wyboru na przykład romby, kwadraty, trójkąty czy panele, ale tak naprawdę ogranicza nas tylko wyobraźnia. Na zamówienie można bowiem stworzyć płytki wykładziny w dowolnym kształcie i rozmiarze. Poza estetyką i efektem wizualnym zyskujemy tu coś więcej – trwałość i odporność. Teraz chcielibyśmy pokazać Wam projekt, który udowadnia, że przestrzeń taka jak Concept Store może być tak piękna, jak wyselekcjonowane w niej produkty. Banema Studio z Portugalii to concept store marki zajmującej się drewnem. Projekt zaciera tu granicę między sklepem koncepcyjnym a laboratorium kreatywnym. Wchodząc tu widzimy tętniącą życiem przestrzeń, która jest po części showroomem, po części galerią, a po części miejscem, w którym dojrzewają piękne pomysły. A wszystko to w otoczeniu turkusu podkreślającym wybrane produkty, jakie można tu kupić. Jeśli już jesteśmy przy drewnie, to mamy dla Was nowość – półkę ścienną Kant. Została zaprojektowana przez Wojciecha Mierzwę dla borcas. Jej minimalistyczna forma doskonale sprawdzi się w salonie, sypialni, małym kąciku do home office czy przedpokoju. To półka ścienna bez widocznych mocowań, co oznacza, że ma totalnie minimalistyczny charakter. Nie znajdziemy tu wystających i niepotrzebnych elementów. Takie rozwiązanie jest idealne dla miłośników porządku czy stylu skandynawskiego, a także ponadczasowych rozwiązań. W Instytucie Dizajnu w Kielcach możecie oglądać wystawę Przedmioty domowe – Rzeczy w życiu człowieka, która prezentuje przedmioty codziennego użytku wybrane przez bohaterów książki Odwiedziny – Rozmowy o designie. To 35 eksponatów na co dzień funkcjonujących we własnym domowym kontekście. Część z nich to ikony, przedmioty symbolizujące czasy swojego powstania, a część ważna jest jedynie dla użytkowników. Każdy z przedmiotów ma swoje znaczenie, inaczej widziane przez właścicieli i przez historyków designu, których perspektywy łączy wystawa. Tę możecie oglądać do 11 kwietnia.
Z webinarami ruszyła też Domoteka. W ramach cyklu Domo Design odbędzie się kilka spotkań. Każde z nich składa się z dwóch części. Pierwsza to trwający około 1,5 godziny webinar, który ma charakter teoretyczny. Będzie dotyczył konkretnego pomieszczenia lub zagadnienia. Drugą część, trwającą około 3 godzin, będą stanowiły praktyczne warsztaty online, w ramach których uczestnicy mogą na bazie planów konkretnych pomieszczeń stworzyć moodboardy albo zaprojektować wybrane wnętrze. Więcej info znajdziecie u nas oraz na stronie organizatora. Na dziś to już wszystko. Zachęcamy do tego, by subskrybować nasz kanał, a jeśli macie newsa lub projekt, o którym powinniśmy powiedzieć, piszcie na redakcja@magazif.com. Cześć!